Widzowie, zdarzyła się nadzwyczajna sytuacja.
Widzowie, właśnie byliśmy podczas nagrywania innego filmu, ale Dawid nagle musiał opuścić nasz dom, ponieważ zawołał go sąsiad, żeby mu pomógł. W sumie to nawet nie wiem z czym, bo Dawid w popłochu po prostu wyszedł.
Normalnie minutę go już nie było w domu, więc mamy teraz jakieś piętnaście bądź dwadzieścia minut na to, żeby zobaczyć, co ma na swoim świecie w Minecraft.
Korzystamy z tej sytuacji, ponieważ nie robiliśmy chyba tego ponad rok, o ile się nie mylę.
Nawet półtora.
No właśnie, więc jesteśmy ciekawi, co tutaj będzie. Zobaczymy, co jest na pierwszym świecie. Okej, kochani, więc pierwszy świat po prostu prezentuje się tak. Nie jest tutaj w ogóle, jest tutaj włączony właśnie tak, jak był spectate. No i co, no mi się wydaje, że no niestety, ale Dawid tego nie zbudował.
Mi się właśnie wydaje, że Dawid to ciężko budował na survivalu.
Nie, nie ma opcji, to jest po prostu wklejone. Widzę, że to jest coś wklejone, ponieważ tutaj zobaczcie nawet to, jak to jest ucięte. Tutaj widać, że nie jest to trawa, to, to jest w ogóle zbudowane z jakiegoś, jak to się nazywało, emeraldu?
Emerald szmaragd. A zobacz, co w tej żabie może się znajdować.
Nie, no to... Właśnie jestem ciekawa, czy jest coś może w środku.
A tam wielka willa.
Zobaczymy. Okej.
Nie, no to na pewno skopiowane.
Nie, no nie, no nie dość, że jest pusta, to zobaczcie widzowie, jak to w środku wygląda. Nie jest to możliwe. Nie jest to możliwe, żeby Dawid, moją opinią, wybudował to sam. Nie, jest, nie, nie, nie jest to, nie.
Jak dla mnie można się z tym kłócić, ale też można by było to uznać za skopiowane.
Tak, ale zobaczymy, może jeszcze coś tutaj na tym świecie jest, chociaż nie, wydaje mi się, że tutaj już nic nie ma.
Nie, to będzie tylko ta żaba, aczkolwiek jak oceniasz tą żabkę, tak...
No, żabka bardzo fajna, jakby Dawid ją zbudował, to bardzo by mi się podobała.
Pogratulowałbym mu, aczkolwiek taka sklejona to, taka sobie.
Ale słodka, słodka jest.
Fajna żabka, przejdźmy do następnego świata. Okej, wczytało nas w takim tutaj poziomie jakiś...
Okej, znowu mamy kreatyw włączony.
No, też jakiś czajnik, jakieś muchomory.
Dobra, przeanalizujmy, to, przeanalizujmy, co my tutaj w ogóle mamy. Mamy muchomora, mamy muchomora, mamy muchomora z czajnikiem i z żabą.
No. I na nim czajnik. I z żabą, pijącą herbatę.
Okej, tutaj już bardziej byłabym w stanie uwierzyć, że Dawid to mógł zbudować. Oczywiście też na kreatywie, bo wydaje mi się, że na survivalu nie, chociaż nie wiem.
No tak, ale Dawid jest słynny z takich fajnych budowli żab.
Tak, ale jest odpalony kreatyw, więc...
A sama byś to zbudowała, Wera, na survivalu?
Oczywiście.
No w sumie ja też. No kiedy my takie budowle, to my budowaliśmy co tydzień z Werą, no.
Dokładnie, na Kidowicach jeden, słuchajcie, w pierwszym tygodniu naszych Kidowic już były takie budowle.
No właśnie, i to dlatego, że spędzaliśmy dnie i noce w wakacje na serwerze.
Dokładnie.
Pokaż co...
E, Kidowice nie zostały wystartowane w wakacje, tylko w marcu, ale dobra, Szymon. E, zobaczmy, co my tutaj... Nie, no tutaj to ja nie chcę mu psuć, bo on się potem szczai, że my tutaj byliśmy.
Ale tam nic nie ma i tak.
Hop, naprawimy. Dobra, chociaż w sumie i tak jak zobaczę ten film, to się zorientuję.
Ale...
Dobra, nieważne.
No tak, pokaż tą herbatę.
Okej, ale tutaj znowu mnie to bardzo niepokoi. Może Dawid zbudował to gdzieś indziej i wtedy sobie to wkleił.
No to wygląda po prostu jak wycięte i wklejony muchomor z czajnikiem na głowie.
Kto wie? No dokładnie, no ale, ale na przykład mi się ten czajnik bardzo podoba. No i byłabym w stanie uwierzyć, że Dawid go wybudował własnoręcznie.
No dobra, dobra, ale zobacz, czy tam może herbatki nie ma, czy coś.
No możliwe, że nie ma.
Możliwe, że nie. Nie ma.
Okej, ale może jest coś w grzybku, na przykład jakiś domek schowany.
No, w grzybach też nic nie ma raczej, więc...
Okej, no Dawid nas tutaj pozytywnie nie zaskoczył, jeżeli chodzi o y, wnętrze, wewnętrze, a co ja? <laughs> Wnętrze wewnętrzne. Wnętrze swoich budowli, ale za to z zewnątrz są bardzo ładne.
No tak, tylko że są skopiowane. Dobrze, to przejdźmy do następnego świata.
Widzowie, ja nie mam zielonego pojęcia, co to jest.
Jak to nie masz pojęcia? Przecież to jest wielki żaba transporter z samurajem na plecach, samurajem, który niesie klatkę i z jakąś latarnią na plecaku.
Fakt, ej, co to jest? Dobra, poczekajcie, poczekajcie, to co my tutaj mamy? Jakoś może tak na przykład włączymy sobie ten tryb i trochę odlecimy.
Nie, nie, nie to ten, nie ta strzała.
Trochę na przykład odlecimy, no i dobra.
Jakie to jest gigantyczne!
Zobaczmy to od przodu, zobaczmy to od przodu, bo ja jestem ciekawa. Nie, no tutaj wiecie, nie ma w ogóle opcji, żeby Dawid to zbudował.
Ej, Vera, ta żaba trzyma jakąś wielką maczugę w ręce.
Dobra, trzyma tutaj takie coś, tutaj trzyma jakąś fajkę. Nie wiem w ogóle, o co chodzi. Tutaj jakiś super ładny, dobra, no ten ptak jest bardzo ładny, ale ta żaba, no nie, no zobaczcie widzowie na te tutaj wielkie y, szczegóły.
Ptak!
Tutaj wszystko jest lewitujące, te grzybki, to jest wszystko takie, naprawdę widać, że dopracowane. Nie ma opcji, żeby Dawid, nie, nie chciałoby mu się tego budować.
Ile tu było pracy.
Nie ma, nie ma opcji, że on by to budował.
Ale pokaż tego samuraja z tyłu.
Dobra, jeszcze tam szybko przejdziemy. Okej, tutaj ma taki, taką parasolkę. I tutaj ma, tutaj jest ten samuraj. Okej, no jest bardzo ładny, no.
Noga na nogę normalnie.
E, podziwiam autora tego, tego, tej budowli, ale wydaje mi się, że nie był to Dawid. Ale nie wiem, nie wiem, może i, może i to był Dawid.
No, też tak myślę. Może nas zaskoczył.
Może i mu się nudziło i może takie coś wybudował. Ale, o, ale tutaj mamy też taką słodką klatkę z takim pies, pieskiem.
Papugę jeszcze ma. Piesek, no, piesek w klatce, no.
Kwiatkiem. No.
Jak oceniasz tą budowlę? Tak od jeden do dziesięciu.
No, najładniejsza, bardzo, jakbym ja umiała budować takie budowle, to bym była zadowolona.
Jakbyś się postarała, to byś zbudowała. Widzowie, jestem w ciężkim szoku. To, co tutaj znaleźliśmy, jakieś wielkie pole, normalnie takie bagno i żabka, która ma na swoim grzbiecie, nie wiem, czy to się tak nazywa, wielki dom.
Ale jest prześliczna i w ogóle zobaczcie tutaj te, te, y, tą ziemię, jaka ona jest tutaj wszędzie pełno drewna, wszędzie pełno ziemi, wszędzie jakaś pełno trawy, no nie jest to jakby, nie jest to stworzone przez grę, to musiał człowiek tutaj coś pobudować, no i może był to Dawid.
Też bardzo dużo dopracowań.
Mamy tutaj bardzo ładną, ale w sumie to jest dosyć małe, więc jest szansa na to, że Dawid by to zbudował.
No, wątpię, ale... Dobra, Vera, pokaż ten domek.
Ej, mega mi się on podoba, bo to jest taki statek? Tak, to jest statek!
No, z takim domem... Nie, to jest taki port bardziej, Vera.
Dobra, i zobaczymy, co jest tutaj. Tutaj mamy jakieś skrzynki dziwne, okej, ale są puste.
Crafting, beczki.
Dobra, wejdziemy sobie tutaj.
Ej, nawet domek jest zrobiony fajnie.
Mhm, dobra, aha, tutaj się idzie, okej. I mamy... Ej, no nie wiem, powiem wam, że bardzo to jest ładne, tylko takie y, chyba nieużytkowy jest zbytnio ten domek.
No, taki staroświecki trochę.
A dobra, bo tutaj mamy jeszcze wejście na górę, okej, no to może, może się zaskoczymy na górze.
To nawet jeszcze więcej pięter tu jest, wielka jadalnia.
Okej, mamy tutaj jakiś taki tron na do jadalnię, no. Y, tutaj mamy, a tutaj mamy taką pseudosypialnię, tylko że no niestety nie da się na tej pseudosypialni spać.
O, łoże króla. Nie, bo jakby się postarała, to i by się dało. Wejdź na najwyższe piętro.
No i zobaczymy jeszcze na najwy-, najwyżej tutaj.
To jeszcze nie koniec, ej.
A, jeszcze tutaj jest piętro, okej. Tutaj mamy co?
Tutaj jakiś magazyn.
Taki magazynek. I tutaj mamy co? Tutaj mamy taki już taką totalnie, taki strych, taki magazyn.
Jakiś składzik.
No więc tak, no wydaje mi się, że spośród tych wszystkich budowli, które, które na razie zobaczyliśmy, tą najbardziej zbudował Dawid. Okej, słuchajcie, tutaj ten świat nazywa się, słuchajcie, Impra.
Jakiś w ogóle laptop, co to jest w ogóle?
I to jest jakieś, dobra, włączymy.
Okej, jesteśmy na kolejnym serwerze i mamy tutaj dziwną rzecz. Ten serwer, słuchajcie, nazywał się Ciekawa Rzecz. Więc nie mam pojęcia, czego mam się tutaj spodziewać.
Ciekawe, co tutaj będzie.
Ale jesteśmy...
O, tutaj jakieś Welcome to the map.
Welcome to the map.
Dawid coś pobrał, widać ewidentnie.
Dawid sobie pobrał chyba jakieś gierki, no nie wiem. Dobra, mamy YouTube, zobaczmy, o co tutaj chodzi.
Wejdźmy w YouTube'a, no.
I tutaj mamy chyba stanąć.
Kliknij te płytki YouTube.
YouTube visit or sit.
A, to jest jakaś reklama.
Sit? No nie, myślę, że tutaj to jest chyba jakaś gra.
No to zaś na czacie od razu link. Na i ty.
Aha, a map home?
Tutaj jakieś Map Hero, to też chyba jakiś link. Tak, map download.
Visit or site?
No to pewnie też jeszcze jakiś Discord. No i tutaj pewnie TikTok albo Instagram. Też, no my na to nie wchodzimy, ale ogólnie.
Instagram, follow or community. Okej, nie wiem, co Dawid naprawdę, nie mam pojęcia, co Dawid tutaj pobiera. Nie mam zielonego pojęcia, co to ma być.
Ale wyglądowo taki świat jest spoko w miarę.
Ej, ale tutaj jest bardzo ładnie tutaj na ziemi.
Tutaj jakby takie pandy były.
Oj, lisy, ja, przesłodkie. No ale pan niestety nie ma, a ja nie wiem, o co tutaj chodzi. Dobra, jesteśmy, słuchajcie, już na ostatnim świecie, więcej ich niestety nie ma, ale dobra, zobaczymy. Tutaj nie, no dobra, dobra, jestem przekonana na milion procent, że to zbudował Dawid.
Oczywiście. On kiedyś zbudował na naszym takim prywatnym świecie identyczną żabę.
Dokładnie, znaczy moim zdaniem nie wygląda to zbytnio jak że... A, dobra, mamy...
A, ej, a tu jest wielka, jest jakaś wyspa żab.
Okej, mamy ich więcej. Okej, tutaj mamy bardzo podobną, no ale widzowie, moim zdaniem to nie wygląda na żabę. Moim zdaniem trzeba by tutaj było do, dorobić na przykład jakiś... Yy, przykładowo chociażby już biorę byle co, ale na przykład oj, oj, oj. Moim zdaniem chociażby tutaj trzeba by było dorobić jakieś na przykład oczy. No i już to...
Nie no proszę cię, jak to wygląda.
Już to lepiej o wiele wygląda.
O wiele, o wiele lepiej, masz rację.
Jakiś nosek.
No taki uśmieszek jeszcze, no.
No i widzowie, no już widać, że żabka jest o wiele ładniejsza, tak? Ale dobra, ale ta mi się o wiele bardziej podoba, jest ogromna.
Patrz na tego kolosa, no. Ale to nie ma twarzy w ogóle, no.
No właśnie, dlatego nie wiem, co ten Dawid... Wydaje mi się, że Dawid rozpoczął sobie budowanie i po prostu go nie zakończył.
No, mi się wydaje, że po prostu Dawid nie umie, nie umie.
Tak to trochę wygląda, ale jakby jeżeli by tutaj trochę dopracować, chociaż w sumie nie, nie widzę sensu, dlaczego te żaby nie są zielone.
No spróbuj coś tam postawić, to przecież to by wyglądało o wiele lepiej.
Moim zdaniem powinny być one zielone. Na przykład tutaj zrobimy taki...
Dobra, no i zobacz teraz tak z daleka, oddal się trochę i zobaczymy, jak to będzie wyglądać, nie no.
No i przecież wyglądałoby to w ogóle o niebo lepiej taka żabka. No może nie mam tutaj dobrej wizualizacji, ale myślę, że jakby całe to było pokryte, to by wyglądało o wiele lepiej.
No nie jest kamienie, jakiś posąg.
Dobra widzowie, my się szybko musimy zbierać, bo słyszymy już, jak ktoś wchodzi do drzwi, to jest na pewno Dawid, więc dziękujemy wam za oglądanie, zostawiajcie łapki w górę, pa!
To będzie Dawid, więc my się żegnamy. Cześć!